W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. atak pijanego mężczyzny podczas mszy świętej, szokujące zachowanie radnej wobec taksówkarza, złodziej samochodu premiera w areszcie, pojedynek obcokrajowca z Polakiem. W piątek, 12 września, około godziny 18 w kościele pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Mieścisku rozegrały się dramatyczne sceny, które wstrząsnęły lokalną społecznością. Do świątyni wszedł 47-letni mieszkaniec Mieściska, który od samego początku zachowywał się skrajnie agresywnie. Świadkowie relacjonują, że krzyczał, obrażał wiernych i nie reagował na próby uspokojenia. Po chwili jego zachowanie przerodziło się w brutalny akt wandalizmu. Mężczyzna przewracał elementy wyposażenia kościoła, demolował wnętrze, a następnie zniszczył ołtarz i uszkodził krzyż. Najbardziej dramatycznym momentem było rzucenie się na proboszcza parafii, który w tym czasie odprawiał mszę. Zgromadzeni wierni byli świadkami ataku, a część z nich w panice opuściła świątynię. Nagranie dokumentujące całe zajście szybko trafiło do internetu, gdzie wywołało ogromne poruszenie. Na filmie słychać pełne paniki krzyki, widać kolejne akty niszczenia i dramatyczne próby powstrzymania agresora.
Sayonara. Całe życie mi Kościół życie zmarnował. Powiedziałem.
Zadzwonimy po policję. Po policja jedzie.
Dzwoń na policję, na WSW, do Poznania. Możesz wydzwonił wszędzie.
Uderzył księdza?
Nie uderzył.
Niech pani nagrywa.
Uczyłem się wszystkiego. Tu masz krzyż, ten co zaniosłem.
No.
No kto to jest? No nie znacie go.
Na miejsce natychmiast wezwano patrol policji, który zatrzymał sprawcę. Jak udało się nieoficjalnie ustalić, 47-letni mężczyzna od dawna był znany mieszkańcom z problemów z zachowaniem i wcześniejszych incydentów wymagających interwencji służb.
Został przewieziony na komendę powiatową policji w Wągrowcu, gdzie potwierdzono, że w chwili zatrzymania znajdował się pod wpływem alkoholu. Proboszcz, który padł ofiarą ataku, złożył zawiadomienie o przestępstwie. Policjanci z Wydziału Kryminalnego przyjęli zgłoszenie i rozpoczęli zabezpieczanie materiałów dowodowych. Agresorowi grożą zarzuty z artykułu 195 Kodeksu Karnego, czyli złośliwego przeszkadzania w wykonywaniu aktów religijnych. W przypadku skazania może to oznaczać dla niego karę pozbawienia wolności. W Gdańsku głośnym echem odbił się incydent z udziałem Sylwii Cisoń, radnej Koalicji Obywatelskiej i dyrektorki Biura Poselskiego minister Barbary Nowackiej. W niedzielę 14 września przewodniczący Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej Cezary Śpiewak-Dowbór poinformował o zawieszeniu Cisoń w Klubie Radnych Rady Miasta Gdańska. Jak podkreślił, decyzja ta ma obowiązywać do czasu pełnego wyjaśnienia sprawy przez policję, prokuraturę i sąd. Sprawa wybuchła po tym, jak do sieci trafiło nagranie dokumentujące fragment zajścia w taksówce.
To widzi pani ta pineskę?
Ale mnie nie interesuje pana pineska.
To jest miejsce docelowe,
Nie dość, że przyjeżdża pan nie w to miejsce, w którym ja stałam. Czekam na pana 10 minut. Jestem spóźniona. Do tego wysadza mnie pan pod Amber Expo zamiast pod Polsat Plus Areną.
ale bez kurwa. No to wie pani co, trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba wracać do swojego kraju, a nie być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i będziemy rozmawiać w inny sposób.
Nagranie nie pokazuje jednak momentu, w którym według relacji radnej kierowca miał użyć wobec niej gazu pieprzowego. Radna wcześniej sama nagłośniła całą sytuację, publikując w mediach społecznościowych obszerny wpis, w którym przedstawiła się jako ofiara agresji ze strony kierowcy taksówki. Opisała, że po tym, jak zwróciła mu uwagę na błędne podjechanie i wysadzenie pasażerów w niewłaściwym miejscu, miała zostać opluta i opryskana gazem pieprzowym. Dodała, że po incydencie trafiła na szpitalny oddział ratunkowy. Post ten jednak wkrótce zniknął z jej profilu. W niedzielnym oświadczeniu Cisoń poinformowała, że sama poprosiła o zawieszenie członkostwa w klubie radnych oraz strukturach Inicjatywy Polskiej. Publicznie przeprosiła za wulgaryzmy i zbyt mocne słowa użyte podczas zdarzenia, zaznaczając jednak, że film przedstawia jedynie fragment sytuacji i nie oddaje jej pełnego przebiegu. Jak twierdzi, to kierowca miał ją obrażać i pluć w jej stronę, a ostatecznie użyć wobec niej gazu. Radna podkreśliła, że jej słowa nie mogą być usprawiedliwieniem dla przemocy fizycznej i wyraziła przekonanie, że sprawa musi zostać rzetelnie wyjaśniona przez organy ścigania. Policja potwierdziła, że prowadzi czynności wyjaśniające w tej sprawie.
Policjanci z Nowego Miasta Lubawskiego przy współpracy ze Strażą Graniczną w Olsztynie doprowadzili do deportacji 41-letniego obywatela Ukrainy, który od dłuższego czasu regularnie wchodził w konflikt z prawem. Mężczyzna miał na swoim koncie liczne interwencje, w tym zakłócanie porządku publicznego pod wpływem alkoholu, umyślne podawanie fałszywych danych osobowych oraz zniszczenie mienia. Po decyzji administracyjnej został zobowiązany do opuszczenia Polski i objęty pięcioletnim zakazem wjazdu zarówno do naszego kraju, jak i do całej strefy Schengen. Zatrzymanie obywatela Ukrainy miało miejsce w niedzielę 7 września podczas kolejnej interwencji, gdy ponownie naruszał porządek publiczny. Trafił do policyjnej celi, a następnie policjanci skierowali wniosek do Straży Granicznej o jego wydalenie. Decyzja została podjęta błyskawicznie. Mężczyzna został przekazany funkcjonariuszom i deportowany. Nie był to jednak odosobniony przypadek. Funkcjonariusze Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej tylko w ostatnich dniach przeprowadzili kilka podobnych działań. 9 i 10 września przez przejście graniczne w Dorohusku przekazano dwóch obywateli Ukrainy, jednego za nielegalny pobyt, drugiego właśnie po zatrzymaniu przez policję w Nowym Mieście Lubawskim. Tego samego dnia deportowano również obywatela Gruzji, który zlekceważył sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. We wrocławskim komisariacie doszło do dramatycznych scen. Jeden z mężczyzn, który znajdował się w budynku, nagle stracił przytomność i dostał ataku padaczki. Na nagraniu monitoringu widać, jak policjanci natychmiast ruszają mu z pomocą. Zdarzenie rozegrało się w poczekalni Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu. Mężczyzna stojący przy okienku nagle dostał ataku padaczki. Funkcjonariusze natychmiast zareagowali, zabezpieczyli miejsce, ułożyli poszkodowanego w bezpiecznej pozycji i wezwali karetkę. Chwilę później na komisariat przybył zespół ratownictwa medycznego. Ratownicy przejęli opiekę nad mężczyzną i udzielili mu specjalistycznej pomocy. Cała akcja trwała zaledwie kilka minut, a szybka reakcja policjantów sprawiła, że udało się uniknąć tragedii. Nagranie z monitoringu pokazuje, jak ważna jest błyskawiczna reakcja świadków w takich sytuacjach. Atak epilepsji może być zagrożeniem dla życia, a każda sekunda ma znaczenie. Policja podkreśla, że funkcjonariusze są szkoleni nie tylko do walki z przestępczością, ale również do udzielania pierwszej pomocy. Ta sytuacja zakończyła się szczęśliwie, wszystko dzięki natychmiastowej interwencji i współpracy policjantów oraz ratowników medycznych.
Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komisariatu Policji Szczecin-Śródmieście rozbili grupę młodych osób zajmujących się narkotykowym procederem. Funkcjonariusze, prowadząc intensywne działania operacyjne i analizując zgromadzone informacje, ustalili apartament w centrum miasta, który pełnił rolę swoistej bazy do przygotowywania substancji odurzających przed ich wprowadzeniem na rynek. Podczas przeprowadzonego przeszukania kryminalni zabezpieczyli ponad 600 gramów środków psychoaktywnych. Wstępne badania potwierdziły, że była to marihuana oraz mefedron, substancje szczególnie groźne, zarówno ze względu na skalę ich działania, jak i na możliwość dalszego rozprowadzania wśród młodych osób. Na miejscu zatrzymano trzech mężczyzn, dwóch siedemnastolatków oraz osiemnastolatkę. Cała trójka usłyszała zarzuty przygotowania do wprowadzenia do obrotu znacznych ilości narkotyków. Sąd, na wniosek prokuratury i policji, zdecydował o zastosowaniu tymczasowego aresztu wobec dwóch podejrzanych na okres 3 miesięcy. Trzeci z zatrzymanych został objęty dozorem policyjnym i regularnie będzie musiał meldować się w jednostce. Śledczy podkreślają, że sprawa ma charakter rozwojowy. Analizowane są zabezpieczone dowody i sprawdzane są ewentualne powiązania zatrzymanych z innymi osobami mogącymi uczestniczyć w procederze. Jak zapowiadają funkcjonariusze, ich celem jest pełne rozbicie siatki, która mogła działać na terenie Szczecina i okolic. Podejrzany o kradzież Lexusa należącego do rodziny premiera Donalda Tuska został zatrzymany i usłyszał zarzuty. 41-letni mieszkaniec Sopotu trafił już do aresztu tymczasowego, gdzie spędzi najbliższe 3 miesiące. Prokuratura postawiła mu dwa poważne zarzuty. Pierwszy dotyczy włamania i kradzieży samochodu wraz z mieniem znajdującym się w środku, drugi – usunięcia tablic rejestracyjnych z pojazdu. Za kradzież z włamaniem grozi kara od roku do 10 lat pozbawienia wolności, natomiast za ingerencję w tablice rejestracyjne od 3 miesięcy do 5 lat. Podejrzany podczas przesłuchania nie przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Jak ustaliła Polska Agencja Prasowa, mężczyzna był już wcześniej karany za oszustwa oraz przestępstwa przeciwko życiu, co dodatkowo obciąża jego sytuację procesową. Do kradzieży Lexusa doszło na początku ubiegłego tygodnia w Sopocie, tuż pod domem premiera, który całodobowo chroniony jest przez Służbę Ochrony Państwa. Kilka godzin po zgłoszeniu policja odnalazła pojazd na parkingu w Gdańsku, gdzie, jak przypuszczają funkcjonariusze, sprawca pozostawił auto na przeczekanie. Dopiero po kilku dniach na lotnisku w Gdańsku zatrzymano podejrzanego, który nie stawiał oporu i był zaskoczony akcją służb. Sprawa odbiła się szerokim echem w opinii publicznej. Według doniesień medialnych kierownictwo Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji miało podjąć decyzję o zwiększeniu ochrony Donalda Tuska. Rzecznik prasowy Służby Ochrony Państwa, pułkownik Bogusław Piórkowski, odmówił jednak potwierdzenia tych informacji, wskazując, że kwestie dotyczące bezpieczeństwa najważniejszych osób w państwie mają charakter poufny.
Na szczecińskim Podzamczu doszło do bulwersującego incydentu z udziałem rowerzysty i kierowcy luksusowego Porsche na brytyjskich tablicach rejestracyjnych. Nagranie, które trafiło do sieci, pokazuje, jak banalne nieporozumienie na drodze przerodziło się w groźną konfrontację. Wszystko wydarzyło się na ulicy Wielkiej Odrzańskiej, gdzie kierowca Porsche wjechał pod prąd. Rowerzysta nie chciał go przepuścić, co doprowadziło do ostrej wymiany słów. Część rozmowy odbywała się po angielsku, część po polsku. Atmosfera szybko eskalowała. Kierowca wysiadł z samochodu, trzymając w rękach kij, co spotkało się z natychmiastową reakcją rowerzysty. Ten porzucił rower i użył wobec napastnika gazu pieprzowego. Nagranie urywa się w tym momencie, dlatego nie wiadomo, jak dokładnie zakończyło się zdarzenie.
Co? Co mi palec pokazujesz?
Who fuck are you?
Co mi palec pokazujesz?
Mother, get out there. It's not your road.
Co ty gadasz do mnie?
Who are you?
Gdzie to?
Idiot.
Co?
You wanna? That's why you stay on the road. Why not letting the people go?
You're not allowed to go here.
Why? Because
It's one direction way.
it's no. Look at the sign.
Go! Go look there.
Look at the sign.
Nie prój się.
Do you want the money? Or do you want a fucking money?
I'm not gay like you.
No. You're looking for. That's why you stay here. Pussy man.
<laughs>
If you wanna come over, I will go somewhere else. I'm gonna show you how you stay the road.
Tak?
Yeah.
Wypadek!
I'm gonna smash you, mother. Get out of the road. Do it. Do it. Do it. Idiot.
Chodź kur. Chodź.
I'm gonna smash you, I swear to God.
W przypadku obecnego zajścia szczecińska policja potwierdziła, że kierowca Porsche został ukarany jedynie pouczeniem za jazdę pod prąd. Kontrowersje wywołało jednak postępowanie wobec rowerzysty. Funkcjonariusze chcieli bowiem ukarać go mandatem pod pretekstem nieopuszczenia zbiegowiska mimo wezwań.
Szczecińska policja ukarała pouczeniem kierowcę brytyjskiego Porsche, a rowerzyście chciała wręczyć mandat za nieopuszczenie zbiegowiska mimo wezwań prób.
Cała sprawa budzi duże emocje, bo wielu internautów wskazuje, że to rowerzysta w tej sytuacji bronił się przed realnym zagrożeniem, a pobłażliwość wobec kierowcy luksusowego auta przedstawia policję w bardzo złym świetle. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.